Witajcie, zapraszam Was na drugi już odcinek tygodnika Mam Dość. Tym razem na tapetę biorę papieża Franciszka. To, co usłyszycie w dzisiejszym odcinku, może nie być do końca sympatyczne, ale cóż, mówię samą prawdę. Zapraszam serdecznie. Papież Franciszek na początku swojego pontyfikatu, jako papież z biednego kraju, bo z Argentyny, budził wielkie nadzieje na zmiany w Kościele katolickim. Poprzedni papież, Niemiec, Benedykt XVI, który zdecydowanie był tradycjonalistą, naukowcem, przeszedł na emeryturę i postanowił ustąpić swojego miejsca innemu papieżowi. Wszyscy się wtedy śmieli, że Polak to pracuje do śmierci, a Niemiec tylko do emerytury. Jak oceniacie kadencję papieską Benedykta XVI? Napiszcie w komentarzu. Nowy papież Franciszek, skromny, tak jak wspomniałam, z biednego kraju, miał przywrócić to bardziej ludzkie oblicze Kościoła, skierowane szczególnie do ludzi biednych i pokrzywdzonych. W pierwszych latach swojego pontyfikatu rzeczywiście wprowadzał w życie te nowe zasady. Ostatnie miesiące jednak pontyfikatu papieża Franciszka spowodowały ogromne zdumienie wśród wiernych. A to z tego względu, że brak radykalnego, oficjalnego stanowiska Watykanu, papieża Franciszka, w stosunku do wojny, która się dzieje w Ukrainie. Niektórzy mają wrażenie, że papież zaczął usprawiedliwiać Putina, usprawiedliwiać ludobójstwo, rzeź, tak jakby w ogóle jej nie widział. Jakiś czas temu nawet padły słowa papieża Franciszka w stylu: wszyscy jesteśmy winni tej wojny. Wierni zaczęli się zastanawiać, jak to? Wszyscy jesteśmy winni? Dlaczego nie ma oficjalnego stanowiska Watykanu w sprawie wojny w Ukrainie? Przecież ona się nie dzieje gdzieś daleko, tylko w Europie. Kilka dni temu papież Franciszek udzielił szczególnego, ale zaraz powiem dlaczego szczególnego, wywiadu dziennikowi włoskiemu Corriere della Sera, w którym to opowiedział o swoim spotkaniu z Orbanem oraz o możliwej przyczynie wojny w Ukrainie. Posłuchajcie. Papież powiedział, że przyczyną wojny mogło być szczekanie NATO pod drzwiami Rosji.
To znów wywołało falę oburzenia w sieci i wśród wiernych. Zauważam osobiście, że wierni odsuwają się od Kościoła, mimo że naprawdę chcieliby tam pójść i być otoczeni opieką Jezusa. Jednak zaczynają w to wszystko wątpić, bo widzą zachowanie papieża Franciszka, zwierzchnika Kościoła katolickiego, który wcale nie neguje wojny w Ukrainie, a przecież wszyscy pamiętamy zdjęcia ludobójstwa w Buczy. Watykan oficjalnie nie odciął się od wojny, nie nazwał Putina zbrodniarzem, a wręcz przeciwnie. Każda wypowiedź praktycznie wskazuje na to, że go usprawiedliwiają. Jest to niewątpliwie, w moim mniemaniu, kontynuacja tego stwierdzenia, że wszyscy jesteśmy winni. Ale to przecież szaleniec Putin, zbrodniarz, zaatakował niewinnych ludzi. Zabija się cywilów. Ukraińcy uciekają i szukają schronienia. Nie mają jedzenia, nie mają godnego życia, nie mają domów. Odnajdują ciała zabitych członków swojej rodziny w wykopanych dołach. Papież Franciszek wyraził ostatnio chęć spotkania z Putinem. Ciekawe, o czym on z nim chce rozmawiać. W tym wszystkim również zachowanie Kościoła Wschodniego, prawosławnego, jest godne napiętnowania. Oni zaś twierdzą, że Putin walczy z faszyzmem na Ukrainie w obronie chrześcijańskich wartości. Należy zaznaczyć, że Kościół katolicki zwykle nie reaguje na konflikty zbrojne. Zastanawia mnie, jak się ma całe miłosierdzie Boże w stosunku do braku twardej reakcji Watykanu na ludobójstwo, które w Ukrainie się dzieje. Przecież Kościół powinien stanowczo potępiać taką rzeź. Nie ma twardej reakcji papieża Franciszka, nie ma twardej reakcji Watykanu, a wręcz, tak jak wspomniałam wcześniej, wybiela się Putina. I wszyscy wierzący pytają, dlaczego? Tak kontrowersyjne stwierdzenia papieża Franciszka budzą napięcie i kolejne konflikty w społeczeństwie. Jako osoby wierzące, często wychowywane w wierze katolickiej, jesteśmy uczeni, bo tak też naucza niby Kościół, współczucia, szacunku do drugiego człowieka i wspierania pokrzywdzonych. Nasz rząd zajął stanowisko w sprawie wojny w Ukrainie. Potępił zachowanie Putina.
Ale z drugiej strony współpracuje z Kościołem. No to zastanawia mnie, skąd jest ta rozbieżność? Dlaczego nie ma oficjalnego stanowiska w sprawie wojny papieża Franciszka? Dlaczego papież Franciszek nie uderzy pięścią w stół i nie powie po włosku, że Putin to ludobójca i nie popieramy takiego zachowania? Bo zgodnie z miłosierdziem Bożym nie pozwalamy na coś takiego. Chronimy wszystkich. A gdzie są przykazania? Przykazania nie zabijaj. Jak to się wszystko ma do tych przykazań? Przyznam sama, że jestem osobą wierzącą i ostatnie zachowania papieża Franciszka na tyle mną wstrząsnęły, że traktuję teraz Kościół katolicki z dużym dystansem. Ale wierzę w Boga z całego serca i staram się i pomagam bliźniemu. Ale gdy patrzę na brak stanowiska Watykanu w sprawie wojny, gdzie sama ostatnio przyjmowałam uchodźców z Ukrainy do swojego domu i słyszałam o tej rzezi, o tej krzywdzie, która się wyprawia, to serce pęka. Ja jako osoba wierząca bardzo o to proszę. Nie wiem jak wy, ale ja z całego serca wierzę w to, że papież Franciszek w końcu się nawróci. Amen. Widzimy się w kolejnym odcinku, a już teraz zapraszam Was do komentowania. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba i do zobaczenia. Tygodnik Mam Dość, Marianna Schreiber.